Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia jeden i kariera od zera. Rozpoczynamy kolejną kampanię dla Football Managera dwa tysiące dwadzieścia jeden. To będzie druga, równoległa do Pro Vercelli, główna kariera na kanale i tylko tymi dwiema karierami się tak naprawdę na dłuższą metę, na cały ten rok zajmiemy. Słuchajcie, zagraliśmy już sobie pół roku w Pro Vercelli, czyli rundę jesienną, więc możemy sobie teraz przejść do drugiej kariery i zagrać tutaj z kolei pół roku. Jeszcze nie wiemy gdzie, jeszcze nie wiemy nawet jakie ligi będą tutaj wrzucone, natomiast za chwileczkę wszystko sobie wyjaśnimy. Na początku oczywiście serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału oraz do odwiedzenia naszych mediów społecznościowych, czyli Discord, Tawerna Piłkarskich Menadżerów, czyli nasza grupa na Facebooku, mój profil na Facebooku V R C oraz na Twitterze. Wszystkie linki są pod tym i innymi również odcinkami. Słuchajcie, kariera od zera. Na czym to polega? Sprawa jest prosta. Zaczynamy bez licencji, bez jakiegokolwiek doświadczenia trenerskiego, no i rzecz jasna jako bezrobotny, czyli rozpoczynamy praktycznie na zasadach hardcore, natomiast cała rozgrywka raczej nie będzie się opierała o tryb hardcore, czyli nie będziemy grali tak samo jak w Pro Vercelli, tutaj raczej będziemy sobie stosowali troszeczkę luźniejsze te restrykcje, skupimy się bardziej na przygodzie, na takim er pe gowym graniu i na tym, co zaoferuje nam ta przygoda, bo naprawdę będzie tutaj wiele, wiele na pewno ciekawych sytuacji. Zatem potrzebujemy ligi, potrzebujemy ligi, na których się skupimy. One oczywiście i cały plan tej kariery będzie zależał od tego, jakie ligi sobie tak na dobrą sprawę wybierzemy. Może usuńmy sobie wszystkie ligi i za chwilkę sobie wybierzemy te kraje, które będą nas w kontekście całej kariery interesowały. Słuchajcie, mój plan jest taki, zacząć w Europie, na sto procent zaczniemy w Europie, natomiast dołożę sobie tutaj ligi Ameryki Północnej i Ameryki Południowej, żeby ewentualnie tam, jeżeli dostaniemy oczywiście taką możliwość i taką ofertę w przyszłości, powędrować, ale potem z powrotem będziemy chcieli wrócić do Europy. Jakie są wyzwania na tą karierę? Przede wszystkim zdobycie Ligi Mistrzów, klubem, do którego pewnie dotrzemy za czas jakiś, do jakiegoś mocniejszego i fajnie by było też, gdybyśmy zdobyli Mistrzostwo Świata jakąś reprezentacją, czyli tak samo jak zakończyliśmy sobie karierę od zera w Football Managerze dwa tysiące dziewiętnaście. Jeżeli pamiętacie, tam kończyliśmy w Barcelonie, zdobyliśmy Mistrzostwo Hiszpanii, Ligę Mistrzów i kończyliśmy w reprezentacji Włoch, którą zdobyliśmy Mistrzostwo Świata. Tutaj chciałbym po-, zakończyć podobnie, nie musi być to Barcelona, nie muszą być to Włochy, ale fajnie by było to uwieńczyć jakimś sukcesem, ale to jest jeszcze lata, lata przed nami. Słuchajcie, wybierzmy sobie te ligi. Azja nie będzie mnie tutaj interesowała zupełnie, kiedyś rozpoczynałem karierę od zera w Azji, w Malezji. Nie interesuje mnie to yy, w ogóle. Afryka również nie, tam raczej też w tej karierze nie zawitamy, natomiast Europa yy, i to, co chcemy wybrać z Europy, czyli yy, dla imersji i dla większego realizmu, już nawet nie chodzi o to, że chciałbym w tych ligach zagrać, tak? Ale na pewno, żeby ten realizm był większy, czyli żeby generowali się tam zawodnicy, żeby kluby grały w europejskich pucharach tak jak należy, wybierzemy sobie te najmocniejsze ligi, czyli Anglia, Austria, Belgia, Chorwacja, Czechy, za chwilkę sobie o tym pomyślę. Na pewno Dania, Finlandia, bo być może na samym początku kariery zawitamy do krajów skandynawskich. Francja, Grecja, Hiszpania, Holandia, Portugalia. Oczywiście Polska, bo również tam możemy zapukać i byłbym nawet, byłbym nawet skłonny do Polski powędrować. Norwegia, Niemcy, Izrael, Islandia chyba nie będą mnie interesowały. Irlandia Północna i Irlandia być może w kontekście rozpoczynania tej kariery, czyli ewentualnie wzięcia jakiegoś klubu, który nie ma menadżera. Zobaczymy. Rosja taki owszem, jeżeli chodzi o Bałkany, nie do końca jestem przekonany, żeby tam w ogóle zawitać w tej karierze, zatem Szkocja na pewno, Szwajcaria, Włochy, Walia, Ukraina, e, Turcja i e, Szwecja. To by były te kraje, kraje europejskie, które by mnie ewentualnie interesowały. Zaraz sobie jeszcze zobaczymy z tych słabszych krajów. Natomiast tak jak mówiłem, Ameryka Północna w kontekście Kanady, Meksyku i Stanów Zjednoczonych. No i jeżeli chodzi o Amerykę Południową, to Argentyna, Brazylia, myślę, że Kolumbia i Urugwaj. Czyli bez Chile i bez Peru, tych najsłabszych lig w kontekście tych sześciu, które mamy tutaj dostępne. Czyli łącznie, słuchajcie, tych lig, tych krajów mamy trzydzieści. A trzydzieści to myślę, że jest tak całkiem w porządku. Wobec tego, żeby sobie dobić do trzydziestu czterech, to dajemy sobie na przykład Chorwację, Czechy, może Białoruś nie byłaby głupim wyborem i może jeszcze jedną ligę, na przykład serbską, tak? Czyli nie zagramy na pewno Węgry, Słowenia, Słowacja, Rumunia, Islandia, Izrael i Bułgaria. I faktycznie chyba te kraje mnie nie będą interesowały. Natomiast teraz sobie musimy wybrać poziomy rozgrywkowe. I teraz tak. Poziomy rozgrywkowe to już konkretnie pod plan, jaki mamy w karierze od zera, tak? No bo te wszystkie kraje mamy dodane pod kątem właśnie tego mojego ulubionego słowa, czyli imersji i pod kątem tego, jak mają zachowywać się rozgrywki w Europie i w Ameryce Południowej oraz Północnej. Natomiast ligi już pod kątem samego planu. Na pewno dodam sobie trzy, właściwie cztery poziomy rozgrywkowe z Polski. To jest, przypominam, dodatek ze strony c m r f kropka com. Na pewno dodam sobie wszystkie ligi angielskie, bowiem tam, jeżeli jest jakiś zespół bez menadżera, również będę skłonny rozpocząć pracę. Interesuje mnie Polska pod kątem tego, gdzie rozpocząć pracę, ewentualnie Wyspy Brytyjskie. Jeżeli tam się nic nie trafi, no już wtedy będziemy celować w powiedzmy, w powiedzmy, nie wiem, Skandynawię czy, czy, czy inne słabsze ligi, na przykład Irlandię, tak? Tutaj mamy Argentynę. Argentynę damy sobie najwyższą tylko ligę, podobnie Austria, tu mnie nie będą interesowały niższe ligi, podobnie Belgia, Białoruś też tylko pierwsza liga, jeżeli chodzi o Brazylię również, Chorwacja też pierwsza liga, tu mamy Czechy również pierwsza liga, Dania. Możemy dać dwie ligi, bo być może tam zawitamy. Finlandia podobnie damy sobie dwie ligi, Francja damy sobie dwie ligi, no bo to jest mocny kraj, możemy nawet dać w sumie, w sumie sobie trzy ligi i nie będzie tu większego problemu. Grecja jedna liga, Hiszpania damy sobie trzy ligi, bo tu mamy oczywiście ciekawe zespoły w tych najniższych ligach hiszpańskich. Holandia damy sobie tylko pierwszą ligę, Irlandię damy sobie dwie ligi, bo być może tam zawitamy na sam początek, być może tylko tam nas będą chcieć. Oczywiście to wszystko będziemy modyfikować sobie w trakcie rozgrywki, no bo wiemy, że te ligi możemy dodawać i usuwać. Dalej mamy Irlandię Północną, też damy sobie trzy ligi, chociaż, no tak, damy sobie, bo w razie gdybyśmy nie znaleźli pracy, to na pewno ktoś tam w tej Irlandii Północnej w trzeciej lidze nas, nas przygarnie. Kanada Liga jedna, bo jest tylko jedna, tu mamy Kolumbię Liga pierwsza, Meksyk Liga pierwsza, Bundesliga damy sobie...
Nie chciałbym do Niemiec zawitać, bo w Niemczech byłem ostatnio w takiej karierze Europejska Przygoda. Byliśmy tam w Hanzie i w Eintrachcie Frankfurt, więc chyba dam sobie tylko drugą Bundesligę. Jeżeli chodzi o Norwegię, dajmy sobie trzy ligi, żebyśmy mieli opcję ewentualnie objęcia tam zespołu, podobnie Portugalia. Też trzy ligi, Rosja pierwsza liga, Serbia pierwsza liga, Szkocja. W Szkocji możemy sobie dać też cztery, bo nie wiadomo, czy i tam nie będziemy musieli szukać pracy. Szwajcaria pierwsza liga, Szwecja. W Szwecji ostatnio zaczynałem też rozgrywki w ostatniej lidze, więc nie chciałbym chyba jeszcze raz tam iść, więc damy sobie tylko ekstraklasę. Podobnie w Turcji, e, chociaż w Turcji moglibyśmy przymierzyć się też do drugiej ligi ewentualnie. W Turcji dawno nie trenowałem, a przynajmniej nie pamiętam, żebym tam trenował. Ukraina pierwsza liga, Urugwaj pierwsza liga, M L S wiadomo jedna liga. Walijskie ligi sobie możemy dać tą północ-południe, tam chyba nie ma spadków awansów, to jest jakaś chyba liga amatorska, nie wiem dokładnie. I serię, e, gramy Pro Vercelli, więc nie będziemy tutaj ani w serię B, ani w serię C celować, damy sobie tylko serię A. E, oczywiście wszystko na dużej bazie danych, e, sto trzynaście tysięcy czterystu pięćdziesięciu piłkarzy i mamy sześćdziesiąt jeden lig z trzydziestu czterech krajów. E, I tak się zastanawiam, czy, e, czy gdzieś nie podpiąć jeszcze jednej ligi sobie, żeby w razie czego mieć, e, mieć jakieś opcje. I tak najbardziej chodzi mi po głowie, słuchajcie, może... Może Białoruś, może Białoruś, gdyby nie było pracy gdzieś, to ta Białoruś mogłaby nas tutaj poratować. Zróbmy sobie tą Białoruś. Czyli mielibyśmy teraz sześćdziesiąt dwie ligi z trzydziestu czterech krajów, sto trzynaście tysięcy czterystu pięćdziesięciu piłkarzy. Wiadomo, po dwóch, trzech, czterech, pięciu sezonach, gdy już osiągniemy jakiś tam konkretny poziom, będziemy sobie te ligi niższe kasować, tak? No bo nie będą nam potrzebne ligi norweskie, trzecia, czwarta absolutnie i tak dalej, i tak dalej. Nie będą nam potrzebne też ligi niższe Irlandii Północnej. Jak już będziemy trenowali na przykład zespół w drugiej lidze hiszpańskiej, no to wiadomo, że już tak nisko nie, nie spadniemy. E, także mam nadzieję, że to będzie w miarę możliwości dobrze śmigało. Jest to na pół gwiazdki, ale wiadomo, że, że to jest błędna ocena w wielu, wielu aspektach, e, więc przy tej optymalizacji F M A e, i przy sprzęcie, na którym gram, myślę, że to powinno w miarę płynnie chodzić. Ja mam szesnaście gigabajtów ramu i procesor i siedem siedem tysięcy siedemset. To gdyby ktoś pytał, na jakich rozpoczynam ustawieniach i na jakim sprzęcie rozgrywki, żebyście to sobie mogli ewentualnie porównać. Myślę, że będzie w porządku. Zresztą ta kariera nie będzie na live, tak? Więc to nawet jeżeli ona będzie mi troszeczkę wolniej śmigała, ta kariera, to ja i tak wam będę pokazywał praktycznie mecze i jakieś tam tematy związane z około klubowami, klubowymi ciekawostkami, więc to, to nie jest generalnie najważniejsze. Ja, ja jestem cierpliwy, więc nawet jeżeli będzie troszkę wolniej, to ja sobie to przeczekam. Jeżeli chodzi o start, to rozpoczniemy sobie chyba na wczesnym okresie przygotowawczym w Polsce i myślę, że to tyle, słuchajcie. Myślę, że to tyle, oczywiście na zakrytych atrybutach i tak dalej, i tak dalej, to jest sprawa jasna, więc słuchajcie, ja rozpoczynam sobie teraz grę. Widzę, że jeżeli chodzi o Brazylię, to za sześć miesięcy dopiero ona będzie aktywna, nie ma problemu. Ja w Brazylii nie chcę rozpoczynać, dałem ją tylko po to, żeby ewentualnie mieć możliwość przejścia do Ameryki Południowej i zdobycie Copa Libertadores, bo tam jest ciekawy klimat, ale też to nie znaczy, że, że tam przejdziemy, tak? Mam takie opcje, Ameryka Północna i Południowa ewentualnie, natomiast skupiamy się rzecz jasna na Europie. Okej, słuchajcie, to ja sobie teraz y, tą grę po prostu rozpocznę i jak już wczyta mi się ta baza danych, to spotkamy się za momencik ponownie. Ok, jesteśmy już w grze po wczytaniu bazy danych i tak jak mówiłem, licencje trenerskie. Zaczynamy bez żadnej licencji, zaczynamy również bez żadnego doświadczenia, czyli jako niedzielny piłkarz. No i oczywiście w związku z tym, że nie mamy klubu, jesteśmy bezrobotni, no to tutaj będziemy musieli celować w te najsłabsze, najgorsze kluby, które tak naprawdę są w desperackich tutaj takich momentach swojej, swojego istnienia i, i będą podejmowali się zatrudnienia menadżera, który tak naprawdę nie ma praktycznie właściwie żadnego tak naprawdę doświadczenia, więc no tutaj będzie, będzie na pewno ciekawie. Jeżeli chodzi o styl prowadzenia zespołu, no możemy sobie to przełączyć na przykład na mentora. Nie ma problemu, kilka tych cech się tutaj zmieni. Praca z juniorami dwa, wiedza o juniorach, kierowanie zespołem, czy poziom dyscypliny na dwa, ale tak naprawdę nie mamy żadnych punktów do rozdzielenia, więc jesteśmy najgorszym, najsłabszym menadżerem, który dopiero startuje ze swoją karierą. A i tutaj się będzie działo. Ok, możemy sobie to zatwierdzić. Gra oczywiście nam się w tej chwili zapisze, no i będziemy mogli sobie sprawdzić, jakie za chwileczkę zespoły będziemy mogli ewentualnie tutaj objąć. Nazwijmy to sobie po prostu kariera od zera, tak nam, tak nam będzie się nazywał ten plik tego save'a. No i już za momencik będziemy sobie przeglądać możliwe dostępne posady. Oczywiście ja chcę, żeby tutaj było jak najbardziej wszystko związane z realizmem i żeby to wyglądało w miarę, w miarę er pe gowo, czyli tak jak w życiu. Słuchajcie, więc na pewno nie będę celował w jakieś kluby, nie wiem, ze Sky Bet League One czy Championship, chociaż one oczywiście i tak by odrzuciły nasze podania o pracę, więc przejdźmy sobie teraz w dostępne posady i po prostu sobie to przeanalizujmy. Zobaczmy, kto poszukuje na ten moment Słuchajcie, menadżera. Zaznaczmy sobie to, tu jest spora baza danych, więc chwilkę trzeba poczekać. No i już sprawdzamy. Słuchajcie, w Polsce jest mnóstwo ekip, które poszukują trenera i to jest bardzo fajne, bo wygląda na to, że w tej Polsce będziemy mogli rozpocząć. Jeżeli chodzi o ligi angielskie, to mamy Chesterfield, które gra w piątej lidze. Nie chcę grać od piątej ligi. Jeżeli już, to interesowałaby mnie liga szósta, czyli ta Conference, która jest podzielona na północ i południe, więc wygląda na to niestety, że liga angielska odpadnie. Jeżeli chodzi o Wyspy Brytyjskie, to wygląda na to, że nie mamy tutaj właściwie żadnego dostępnego zespołu. Mamy tak, Nacional, to jest Urugwaj, mamy Patriotas, to jest Kolumbia, Goiás, Brazylia, Lwów, Ukraina, więc to nas nie interesuje, jest Waterford, ale za wysoko, Irlandia, bo to jest chyba pierwsza liga e, irlandzka, tak jest, więc to nas też nie interesuje. Mamy Arendal, e, czyli to jest chyba czwarta liga norweska, no i tu ewentualnie moglibyśmy pukać do czwartej ligi norweskiej. Dalej mamy Eredivisie, to jest Fortuna Sittard, mamy Wigan, to nas nie interesuje, Derby County, Aalborg, Atala, Atlanta United też nie, L A Galaxy absolutnie to nie są nasze progi. Mamy tutaj Atletico San Luis, kanadyjska ekstraklasa i mamy Charlotte F C, niższe ligi Stanów Zjednoczonych. No ciekawa sprawa, przecież, przecież oni nie występują w żadnych ligach, więc jakim cudem moglibyśmy objąć tutaj pracę w tym zespole. A rzeczywiście możemy? Edmonton to wiadomo, kanadyjska ekstraklasa, ale to są jeszcze też za wysokie progi. No możemy złożyć, złożyć podanie o pracę. Ciekawa sprawa, bo przecież, bo przecież tutaj Edmonton, tak na dobrą sprawę, a nie Edmonton, tylko przepraszam, Charlotte, nie występuje w żadnej lidze. No i teraz, i teraz się zastanawiam, jakim cudem i co my byśmy tutaj e, mogli ewentualnie robić. Dobra, to jest nieistotne, bo i tak Stany Zjednoczone to e, na ten moment są oczywiście poza naszym zasięgiem. Więc wygląda na to, że zostają nam tylko polskie ligi. No i bardzo się z tego powodu, słuchajcie, cieszę. Jest tak, a i tutaj będzie się działo. No gdybyśmy w Polsce rozpoczęli tą karierę od zera, to byłoby coś pięknego, bo tak na dobrą sprawę, no to w Polsce jeszcze kariery od zera nie rozpoczynałem, a fajnie by nam to się związało z realizmem, no bo wiadomo, że wiadomo, że jestem polskim menadżerem, tak? W Polsce startujemy, więc fajnie by było od tej trzeciej ligi, czyli czwartego poziomu rozgrywkowego w Polsce zacząć. A także no niewiele jest tu klubów tak naprawdę, które mogłyby nam tą pracę em, zaoferować. Albo ten, mówię, Arendelle, jeżeli chodzi o Norwegię, Arendal, e, przepraszam, Arendelle to jest chyba w krainie lodu, e, to całe miasto. Natomiast tak, Arendal to byłaby ciekawa sprawa, ale ostatnio zaczynaliśmy w Szwecji, więc może jeżeli będzie opcja rozpoczęcia w Polsce, to zacznijmy w Polsce. I teraz zobaczmy. Fotohigiena Gać, Bałtyk Koszalin, Concordia Elbląg, Huragan Morąg, Górnik Konin, K S Kutno Wiązownica, Lechia Tomaszów, Police, Legionowa, Legionowo, Orlęta Radzyń, Radomsko, Ruch Wysokie Mazowieckie i Unia Janikowo. Ja bym chciał najgorszy z tych klubów. Nie wiem, który najgorszy jest z tych klubów, ale jak tak sobie patrzę, e, prognoza mediów, dziewiętnaste. O, to Unia Janikowo jest tutaj całkiem nieźle. Ruch Wysokie Mazowieckie, jedenaste, to za wysoko. Radomsk, Radomsko, czwarte, to też za wysoko, ale Unia Janikowo może być. Złóż podanie o pracę do Unii Janikowo. Fantastycznie. E, patrzymy sobie dalej, patrzymy sobie dalej, cofnijmy się. E, Orlęta Radzyń, jedenaste, za wysoko. Legionovia Legionowo, dziesiąte, za wysoko. K P Police, siedemnaste. O, K P Police by mi by mi pasowało, bo bardzo nisko są tutaj oceniani, więc to by było ok. Lechia Tomaszów piętnaste, no to jest nisko. Wiązownica piętnaste. O, Wiązownica mnie interesuje, bo to właściwie no nie mam pojęcia, co to jest za zespół. Zobaczmy sobie dalej. Lechia Tomaszów K S Kutno czternaste za wysoko, Górnik Konin piętnaste za wysoko, Morąg siódme, znaczy piętnaste, Wiązownica też była piętnasta, tak? Morąg siódme, Concordia Elbląg dziewiąte, Bałtyk Koszalin dwudzieste pierwsze. O, Bałtyk Koszalin, super sprawa. Bałtyk Koszalin bardzo by mi tutaj, e, słuchajcie, odpowiadał. I ewentualnie mamy jeszcze e, fotohigienę Gać. To nie, to nie, bo to każdy zna ten klub i, i wiadomo, o co chodzi. Czyli mamy tak, Koszalin, Wiązownica, Police, Janikowo. Te cztery kluby ewentualnie moglibyśmy objąć. No zobaczmy, zobaczmy, czy w ogóle którykolwiek z tych klubów do nas się odezwie i czy będziemy mieli w ogóle szansę otrzymania tam, tam etatu. Szukamy pracy, biedni jesteśmy, musimy cokolwiek znaleźć i musimy mieć tutaj jakąś robotę, bo za chwilę po prostu umrzemy z głodu i nie będziemy mieli za co opłacać naszego mieszkania w kartonie pod mostem. No i mamy pytanie teraz. Zadzwonił do nas Christian Herman. Czy chcesz na to odpowiedzieć? Czy rozważałby pan podjęcie pracy za granicą? Chyba nie, chyba nie, to nie jest całkowicie wykluczone, ale Polska odpowiada mi najbardziej. Dokładnie, w ten sposób sobie to e, zakończymy. Pierwsza rozmowa z dziennikarzem jako jeszcze bezrobotny e, menadżer. No zobaczmy, na razie to w miarę szybko się symuluje, ale wiadomo, że nie są rozgrywane w tym momencie żadne spotkania, tak? Bo to jest dopiero początek lipca. Jak wjadą ligi, to dopiero wtedy się zacznie. No i tak, Piwarski wolałby znaleźć zatrudnienie w polskim futbolu. Tak naprawdę wolałbym w Anglii, w szóstej lidze, ale nie ma tam ani jednego zespołu w tym momencie, który, który nie posiada menadżera. No wszystkie te zespoły mają, a bardzo bym chciał zagrać gdzieś, nie wiem, Hungerford Town. Pamiętamy Hungerford Town? Ciekawe, czy są tam jacyś jeszcze piłkarze, którzy wtedy grali. Czy ja będę w ogóle kojarzył? James Rusby. Hmm, nie wiem. Nie wiem, powiem wam szczerze, że już nie pamiętam i nie kojarzę ani jednego zawodnika e, z tej ekipy, którą kiedyś w Hungerford, to był chyba jeszcze F M dwa tysiące siedemnaście, graliśmy. No dobrze, poczekajmy, czy nam się odezwą tutaj kluby, e, kluby z Polski. Który z tych czterech, czyli najgorszych wobec, e, według prognoz mediów e, klubów w swoich tych trzecich ligach w odpowiednich grupach. To by mi bardzo pasowało, a jeszcze lepiej by mi pasowało, gdybym grał w trzeciej lidze, która ma podział na grupę mistrzowską i spadkową, bo chciałbym sobie tego doświadczyć. E, Gorodeja. E, Gorodeja, co to jest za klub? To jest jakaś chyba Białoruś, albo... Tak, to jest Białoruś, Wyższa Liga Białoruś. Nie, nie, nie. Ja bym nie chciał tutaj absolutnie w niższych, w wyższych ligach Białorusi na razie grać. E, więc myślę, że nie. Nie jestem zainteresowany, rozglądam się za innymi e, możliwościami. E, jak jest... Czy, e, to... Czy jest to minimalny poziom, do jakiego pan aspiruje? Nic na siłę, spokojnie, niezależnie od y, rozgrywek. Czy może pan nieco bardziej przybliżyć nam swoje plany? Wolałbym w tej chwili zostać w kraju, tyle mogę e, powiedzieć. No i to jest jasna sprawa, tu kolejne kluby otrzymują swoich menadżerów, a ja czekam cały czas na to, e, czy polskie zespoły się do nas odezwą. W tym odcinku na pewno nie poznacie zespołu, w którym będę e, rozpoczynał rozgrywki. Ewentualnie zobaczymy sobie, czy jakieś kluby się do nas odezwą. Natomiast to, gdzie będę pracował, to już Wam ujawnię w kolejnym epizodzie. Od razu dowiecie się na początku, jaki klub tutaj podjął z nami, podjął z nami pracę, bo rozmowy sobie zobaczymy za momencik, jeżeli w ogóle takiego, takie, takie będą, tak? Bo pamiętajmy cały czas, ja nie mam licencji, nie mam żadnego doświadczenia, więc tak naprawdę może się nikt do nas nie odezwać. No, nie wiadomo, jak to będzie. Chesterfield ma już menadżera, Wigan, Goiás, Patriotas, Fortuna Sittard, ale polskie kluby nie mają jeszcze menadżerów. Arendal, jest już trener, jest nim Pederson. No jak patrzę sobie na tego Mortena Pedersena, słuchajcie, chłopaka, który grał w Gent, w Tromso, w Mönchengladbach, no to tutaj nie mamy podjazdu, tak? Ale mamy. Mamy rozmowy kwalifikacyjne i jednym z tych klubów, które ewentualnie nas zapraszają, jest Legionovia Legionowo. No ale nie wiem, czy chciałbym pracować w Legionowi Legionowo.
Na razie odrzucimy chyba, bo to jest klub, który jest za wysoko, słuchajcie. Ale Orlęta Radzyń ewentualnie, tutaj możemy wziąć udział w rozmowie kwalifikacyjnej, bo jeżeli nam się nie odezwą te kluby, gdzie składaliśmy swoje podania, no to będziemy mieli problem. Musimy mieć jakiś zapas, więc niech to będą Orlęta Radzyń. No i zobaczmy, cieszę się, że daliście mi Państwo możliwość. I teraz tak, czy może nam Pan wyjaśnić, dlaczego ubiega się Pan równocześnie o kilka posad? Jak zwykle jedynie przyglądam się dostępnym alternatywom. Ehm, dobra, tutaj oczywiście jest moim zamiarem spędzić w tym klubie wiele lat i odnosić z nim sukcesy. Oczywiście puszczamy oczko, bo w tej karierze najważniejszy jest menadżer. Nie klub, który będziemy prowadzili, tylko menadżer, żeby on jak najszybciej dostał się na szczyt tej europejskiej czy też światowej drabinki e, trenerskiej. E, W trudnych warunkach, no domyślam się, że tu szatni nie ma, albo stoi jakaś stodoła, ale ja myślę, że tak, spokojnie sobie tutaj poradzimy. No i czego oni by chcieli? Górną połowę tabeli, no właśnie, górna połowa tabeli, to jest to, co jest jednak taką aspiracją troszeczkę e, za wysoką. Oczywiście się zgodzę, tak? Tutaj mamy zgódź się, też sobie to zrobimy, e, budżet transferowy też się zgodzimy i jeżeli chodzi o budżet płac, też się tutaj zgodzimy, nie będziemy wysuwać żadnych żądań, ponieważ to my, to nam zależy na e, tej pracy. Nie mam żadnych życzeń, no i poczekamy, zobaczymy, czy tutaj ewentualnie Orlęta Radzyń nas, nas zaproszą, tak? Dlaczego odrzucił Pan Legionowi? No już, już odpowiadam na to pytanie. No, uznałem, że nie jest to właściwe, nie dam im tyle, czego by oczekiwali. Taka jest prawda, tak? No chcemy zacząć jednak najniżej, jak tylko się da, dlatego tak bardzo celuję w tą Unię Janikowo, czy, czy chociażby K P Police, tak? Zobaczymy za chwileczkę, czy dostaniemy stamtąd e, e, opcję, e, opcję, e, nie wiem, rozmowy kwalifikacyjnej. No jeżeli tak, byłoby bardzo, bardzo e, fajnie. Na razie nic nie ma, a więc może faktycznie będzie to e, ekipa Orlęt Radzyń. E, tam postaram się, jeżeli przyjdzie już ta oferta, odsunąć ją o tydzień, żeby mieć jeszcze jakieś ewentualnie opcje. Jest Bałtyk Koszalin, czyli ekipa, która jest na dwudziestym pierwszym miejscu wobec prognozy mediów. Oczywiście stadion ja sobie dodam, gdy już znajdę tą stadion tej ekipy mojej sobie już dodam, gdy znajdę, znajdę tą moją ekipę. Tak, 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 Bałtyk Koszalin i to jest to właśnie, w co ja bym tutaj e, celował najmocniej, słuchajcie. Więc tak, e, tak, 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 alternatywa. E, Okej, jestem pewien, że spokojnie to samo, tak? No i mamy obrona przed spadkiem. O właśnie o to mi chodzi. Najciężej jak może być, tylko będziemy chcieli się tutaj wbić w to wszystko. Nie ma z tym absolutnie żadnego problemu. E, tu się zgodzimy, tu się zgodzimy, tu się zgodzimy. Fajnie, że to jest posegregowane i tutaj też nie mamy żadnych życzeń. No i fantastycznie. Bałtyk Koszalin to może być to, o co nam chodzi. I tutaj mamy tak, Sputnik Recica. O, patrzcie, co tutaj się w ogóle dzieje. Ale nie, oczywiście tu nie będziemy, tu nie będziemy. Górnik Konin i Ruch Wysokie Mazowieckie. Ale tutaj Sputnik Recica, co to jest za zespół, słuchajcie? To jest Białoruś, yy, zaplecze Ekstraklasy.
Chyba podobnie jak Wolna Pińsk. Tak, to też jest ta pierwsza liga, ale ta pierwsza liga już gra, więc musielibyśmy tutaj wjechać w sam środek rozgrywek. To będzie jednak Polska, to będzie jednak Polska, ale jaki zespół, słuchajcie, to się dowiecie na pewno w kolejnym odcinku. Celujemy w Bałtyk Koszalin już teraz, skoro jesteśmy na ich rozmowie kwalifikacyjnej i największa szansa jest właśnie, że to w Koszalinie będziemy pracować. Ale tak naprawdę, jakie będą, jakie będą konsekwencje tych rozmów, jakie będą efekty tych rozmów, przekonacie się już w kolejnym epizodzie jutro. Za dzisiejszy serdecznie dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!